Poczekaj. Staniemy się typowymi żetoniarzami aktualnie.
Nie chcę.
Ale mogę...
Typowymi, typowymi nie chcę.
Ale mogę dokończyć?
Normalnymi, ale nie typowymi.
A dobra, no...
Bo później będą mówić, że jestem żebrakiem.
Dobra, będziemy normalnymi żetoniarzami. Normalnymi. Zrobimy jak Wornest, że za dziesięć minut live będzie tylko dla subskrybentów.
I co?
I tylko subskrybenci cię zobaczą.
A ile masz subskrypcji?
A chuj mnie obchodzi, ile to osób obejrzy. Dla mnie to może...
Ale ile kosztu subskrypcji?
Nie wiem.
To zobaczę zaraz, jak ci wszystko spadnie.
A to co mnie to?
Ile? dziesięć, dwadzieścia subskrypcji dostaniesz?
A to mnie obchodzi, co spadnie?
Ty się porównujesz do Wornesta?
Ale poczekaj. Zostaną najwierniejsi twoi fani.
Dobrze, ale ty się porównujesz do Wornesta? To jest twój live, nie mój.
No to co?
Ale ty się porównujesz do Wornesta?
Ale możemy zrobić takie coś.
Gdzie on ma trzy tysiące osób, a ty masz tysiąc?
A chuj mnie obchodzi, ile ma osób?
Chuj cię obchodzi, a przed chwilą na oknie mu go głaskałeś. Jak był.
Kurwa, zbiórkę na rower chciał ci zrobić.
Ja nie chcę, nie wyrażam zgody na żadne zbiórki. I nie chcę.
Zgłaszamy live wszyscy żetoniarze.
Tak? Kto tak napisał?
<laughs> Mistrzu.
To sobie zgo- no dobrze, że nie mój live. Bo ja nie mam live'a.
Ewelina pisze, Krusio ty mój.
Tak? A jaką nazwę zmieniłaś?
Teraz już ma Ewelinka normalnie.
A i a propos, e, dobrze, dziękuję, że mi powiedziałeś. E, sam się przyznałeś do tego, że to wy zaproponowaliście i twój czat e, zmianę u Bajka takiego, tej nazwy.
No.
Nie podoba mi się ta nazwa, uraziła mnie ta nazwa. I proszę Bike and Dog, aby zmienił tą nazwę.
W niedzielę, w niedzielę o dwudziestej dwadzieścia.
Ponieważ, ponieważ ja nie wyrażam zgody na publikowanie y, mo- mojego pseudonimu i obrażanie mnie, jak tam było, brzydko bardzo, tak?
Stuleja Kruszka.
Nie wyrażam na to zgody. Bo ja nie mam stulejki i e, nie mam z tym problemu.
Ale to Bajk chciał bitwę.
Ja sobie nie, wyra- nie, nie wyrażam na to zgody, bo dla mnie to jest bardzo uporczywe i, e, i smutne.
Czemu?
Tak, bo mnie to boli i razi. Ja sobie nie życzę, żeby ktokolwiek w ten sposób mnie stawiał na TikToku.
Ale to wiesz, że to może sobie nazwę zastrzec?
Ale ja nie chcę. Znaczy ja chcę nazwę zastrzec. Czyją nazwę?
No do urzędu patentowego logo stworzysz sobie i Kruszek i będzie zakazane.
Żartuję. No to jest koszt, koszt jaki?
Co?
Jaki koszt to jest?
dwieście złotych.
No właśnie. Co miesiąc, tak?
Raz.
Gdzie, do jakiego urzędu?
Urząd patentowy przy klubie Park.
Jaja sobie robię.
Nie kurwa, no przecież ja zastrzegałem.
No bo to nie jest miłe. Sympatyczne by było, jakbyś miał e, przykładowo książę krokody, książę goryla, albo e, gorylę e, na przykład e, Stulejarze?
To zajebiście. Ja miałem fistaszek goryla i co?
Ale to nie o to chodzi, ale to jest brzydko. Ja nie mam stulejki ani problemu z tym. Co innego jakbym miał z tym problem i naprawdę ktoś by mi udowodnił, że mam z tym problem, to co innego, ale ja nie mam takiej choroby.
Wiesz jaką... Ale wiesz, że jak ja bym bitwę przegrał, to bym tydzień czasu musiał mieć nazwę wkładam w kruszka paluszka.
Pierdoli się, to by ci się nie zmieściło w nas.
Zmieściłoby się łączone razem, by się złączyło.
Co w tym wkładasz?
Wkładam w kruszka paluszka. <laughs> Taką nazwę.
Pierdolisz.
No taką nazwę bym miał.
I ty wygrałeś z bajkiem.
I wygrałem i on musiał zmienić.
Dużo wygrałeś?
No. Przyszła, przyszła Miecia, Ewelina, była Heksa.
A to tak go lubią.
Ale słuchaj, Kmi, Kmicic. I wiesz ile miałem?
Kmicic?
No, i wiesz ile miałem punktów? osiemdziesiąt tysięcy, ale słuchaj, osiemdziesiąt, no przecież jest bitwa i graliśmy bez rękawic, bez niczego, człowieku.
Pierdoli. A on ile miał?
Co?
On ile miał punktów?
siedemdziesiąt chyba sześć? No stary, my tam, no stary, my tam kurwa zarobiliśmy po prawie tysiąc złotych, po, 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 po półtora tysiąca.
Pierdolisz. On miał siedemdziesiąt sześć? A kto u niego, a kto u niego rzucał? A kto u niego rzucał?
Jacyś ludzie.
A widziałeś jakie ludzie? Czy nie kojarzysz?
Nie no, nie no, bo ja byłem tak przejęty, bo nie chciałem tej nazwy mieć.
Tu tysiąc sto osób. Artur. Szczerze.
No szczerze powiem ci, że tyle zarobiłem.
Wybijasz się na mnie. Czemu oni się śmieją? Oszukujesz, kłamiesz, jaja sobie robisz.
Nie no, jak jaja se robię? Oni się...
Ty masz tysiąc róż.
Bo oni się denerwują po prostu, że ty się denerwujesz. Znaczy oni się śmieją, bo ty się denerwujesz.
Po dziesięć mnie nie stać po dziesięć. Dlaczego nie po jednym albo po dwa?
Co?
Żeby ci spełnić cel.
A nie to.
Po dziesięć.
A, ale nie, bo ja mam cel ustawiony, bo ja biorę w jakimś kurwa udział w jakimś weekendzie kurwa.
Znowu kurwa coś się wkopałeś w jakieś agencyjne albo influencer.
Nie. Dzięki mistrzu za e, Korgiego.
A jesteś już w agencji tej, co mówiłeś?
No u Meduzy jeszcze nie, bo Meduza miał do mnie zadzwonić.
A to już mówisz oficjalnie.
No.
Do Meduzy idziesz.
No.
Przez mistrza.
Nie, przez Meduzę.
Ale z mistrzem rozmawiałeś, czy nie?
Znaczy, ja słyszałem, że u Meduzy jest tak, że po trzech miesiącach, jak będziesz w jego agencji, odpalisz kika, będziesz robił live normalnie, to też możesz zajebistego dużego donate'a dostać. Więc chuj, ja idę na żetoniarstwo.
A tu na kik też idziesz?
No.
Czy masz klika, czy nie będziesz miał?
Mam kika założonego, ale jeszcze się nie odpalałem.
A nigdy się nie odpalałeś?
Co?
Na kiku nigdy się nie odpalałeś?
Nie, ale ja dlatego donate'a to kurwa się odpalę, a co? No. A dobra, dobra mistrzu, to mam.
A ja wiem, ja wiem o tym, że e, jak ja Arturowi dzisiaj wysłałem,
O, jest tulejka Kruszka na czacie, patrz.
że e, wysłałem, e, że wysłałem Arturowi tyle, to Artur jest taki, jaki jest, taki jest, by oceniać Artura, ale Artur zawsze do mnie przychodzi i zawsze mi odsyła. Ja nie mówię, żeby on mi to robił albo odsyłał, ale Artur jest taki, że jak ja mam bitwy wielkie, jak ja poproszę Artura albo udostępnię, Artur przyjdzie i też mi galaktykę wyśle.
Cześć, Ma Madziulka.
I masz teraz.
Pa, stulejka kruszka. Nie rzucaj, Marcin.
Bo cię lubię.
Nie rzucaj żadnego korgiego.
Jaki jesteś, taki jesteś.
Jak cel sobie mam spełnić, to sobie spełnię ten cel w tym, tym turnieju.
Ale ja nie mam tyle, Artur, żeby ci oddać, dać.
Ale ja nie chcę. Rafik, co tu robi Krusiu?
Ja mogę dać tyle, ile mogę.
Znalazłem go, znaczy spotkałem go.
Nie znalazłem go.
Spotkałem go.
Nie znalazłem go, bo ty za mną nigdzie nie chodzisz. Tylko ja za tobą stałem dwadzieścia minut, ośle, a ty stałeś i się naśmiewałeś z Bożego Ciała. I nagrywałeś. A ja dwadzieścia minut to obserwowałem z tyłu za tobą.
Marcin, ja grałem w Bożej Podszewce w takim filmie, wiesz o tym?
W Bożej kurwa dziurce prezesa.
Dobra, słuchajcie kochani, mam teraz do was prośbę. Jest tysiąc sto osób. Marcin, Marcin, honorowo zakładamy się o kebaba.
Mogłeś grać, ja nie wiem.
No ale powiedziałeś, że gówno nie grałem.
Ale ja nie oglądałem i nie widziałem, czy ty grałeś, czy nie. Nie mam pewności.
Grałem w Bożej Podszewce w filmie.
Ale w czym? Ale byłeś statystą, czy byłeś aktorem?
Aktorem.
O co?
O kebaba.
Ja ci to nie to.
Ej, słuchajcie, kto może, niech wejdzie, niech wejdzie na jakieś tam te film web i tak dalej, Boża Podszewka, wszystko i poszuka mnie. Jestem normalnie, nie jako statysta, tylko jako aktorzy. Marcin. <laughs>
O ja pierdolę. O kurwa.
No i co, Marcin?
Bike and dog.
Zmień w niedzielę nick.
Do dwudziestej masz czas na usunięcie niku. Jeżeli nie usuniesz niku, jutro z rana idę, robię teraz screena na komendę policji na Malczewskiego i zgłaszam ten nick, że e, używasz mojego nazwiska i e, moje nazwisko poniewierasz w internecie.
Tak, kurwa. Marcin, i co powiesz, że masz na nazwisko Stuleja Kruszka, bo on ma łączone to pisane, że tak masz na nazwisko, to policjant ci powie...
Wkładam paluszka w okruszka sześćdziesiąt dziewięć. No widzisz, i Gośka jeszcze się śmieje moja. No nie no, tak nie może być. Co to jest, to wkładam? No i moje zdjęcie, no. Nie no, zobacz, nowe konto. Nie no, tak nie może być. Ja robię, i jeszcze gory. Ja robię, ja jutro idę na policję.
Ale goryl, bo jesteś u mnie, kurwa, dlatego jest goryl, kurwa.
Ale to, że moje to jest konto, to nie jest moje konto.
No tak, ale to, że goryl jest, bo kurwa znalazłeś go u mnie na live'ie.
No zobacz, co sobie robią ludzie. Nie, Artur, ja na to nie wyrażam zgody.
No to zgłaszaj te konta, Marcin. No kurwa, co ja mam do tego? No powiedz ty mi. Się kurwa czepiasz teraz mnie, kurwa, jak to ja bym...
Czekaj, gdzie on?
Ja założyłem to konto?
Patrz. Tulejka, kruszka. Już robię sobie screeny. Bardzo dobrze, mam screeny.
No i?
No.
Dobra, słuchajcie, kochani, zostawmy chociaż serduszka członkowskie.
No bo słuchaj, no stulejki jakieś stawiają kruszki i chuje muje na, ma, na mamuje. Ja nie wyrażam zgody.
To jedziesz z nim jeden na policję.
Bo co?
To jedziesz z nim jeden na policję.
Z kim?
No z nimi.
Z kim mam jechać?
No z tymi, co się poruszali.
No ale dlaczego oni to robią? Ja nie wyrażam zgody na ruszanie mojego nazwiska. Czy ja kogokolwiek nazwisko ruszam w internecie?
Kochani, serduszka członkowskie zostawiamy, dziękuję.
Nie ruszam. No ale można się śmiać, ale bez przesady.
Radek?
To nie jest Radek.
Tak, a która...
A kto?
Mistrzu. A może i Radek.
Radek! Ty, Radek, ja ci powiem, kurwa, najlepszy numer. Wiesz, co Kruszek powiedział?
Cicho.
Że on idzie jutro na komendę. Zgł- Poczekaj, że zgłosić, kurwa, że jego nazwisko używa.
No tak nie może być.
I później powie, że ma nazwisko Stuleja Kruszka, kurwa.
Nie stuleja Kruszka, tylko kurwa Kruszewski. I Kruszek wszędzie widzę, że jest Kruszek w paluszek, wsadzi w dziurkę, coś tam, coś tam. I kurwa stulejki jakieś chuje muje na mamuje. Nie, ja nie wyrażam na to zgody.
Zgłaszaj konto i idź na policję, nic nie da, tłumaczyłem się.
A, zgłaszam, tak, a zgłaszam konto, przychodzi mi y, później powiadomienie, że nie ma naruszenia i że nic nie, nie, nie robią.
Dobra, a ty mi powiedz tak, a dlaczego ty się ze mną nie łączysz?
Kiedy się z tą nie łączę?
Wczoraj ci wysłałem zaproszenie, nie przyjąłeś.
Wczoraj o której godzinie?
No wieczorem.
E, Radek, bo on wczoraj za gifty jadł baby i to było lepsze niż łączenie się z tobą.
A co ty taki jesteś opalony?
No tak, kurwa, pewnie krzyczy, że galaktyka jest zadana.
A co ty taki jesteś opalony?
No fajnie, ciepło jest. Bo ciepło jest, trzydzieści stopni.
Czy jesteś, czer- czy jesteś czerwony?
Czy on na Majorce siedzi teraz?
Pierdol.
No tak, jutro jest w Londynie, a w sobotę jest w Warszawie.
Gdzie Majorka, gdzie Londyn, gdzie Warszawa?
A gdzie samoloty?
To jest samolotem dwie godziny to się.
No tak. Ale no to co? No to niech będzie na Majorce. A karcia jest, która zbierała na leki, jest w Turcji.
No i chuj.
Można?
I ona do mnie, i ona, i ona do mnie pisała, wyobraź sobie, yy, trzy tygodnie temu, żebym jej blika pomógł jej wysłać blika na lekarstwa.
Jak rower dostanie, to przecież kurwa do Turcji nie pojedzie. Ale ja tobie codziennie
Że co? Do ciebie?
codziennie.
A no, a dziwisz się?
Dziwię się, bo ja bym nie napisał.
No, ja bym też nie napisał.
Jak kogoś nie znam, jak kogoś nie znam całkowicie, to bym nie...
Ja dostaję dziesięć wiadomości dziennie, jak widzą, jak ludzie mi giftują, od ludzi jakichś nieznajomych, obcych, czy mogę blika wysłać, czy mogę przelew zrobić na coś, czy mogę jakąś zrzutkę wesprzeć, ciągle coś dostaję.
Ja wiem, wiem. Jakie plany macie? Gdzie idziecie z Arturem?
Nie wiem, Artur ciągle siedzi i mnie nagrywa, nie wiem, o co mu chodzi.
E, chciał iść e, zrobić grilla z żabki.
Nie, ja chciałem grilla kupić gotowego, zrobić żab- z żabki nad Wisłą, albo pójść do restauracji do Głodomorów, zjeść normalny obiad. A ja w Żabce nie chcę tego gówna jeść, to co oni proponują.
Idź do baru mlecznego, kurwa, wy tam macie dobry ba bar mleczny.
Gdzie my mamy bar mleczny na Mokotowie dzisiaj otwarty?
Mamy, ale to Radek dzisiaj święto.
A, kurwa, zapomniałem, że Boże Ciało, kurwa, zapomniałem.
Przecież my mamy... Przecież my mamy dzisiaj święto... Pań... Boże, to jest państw... nie państwowe. Kościelne Boże Ciało.
Silne. No zapomniałem, bo wam nie wiem.
Ty, a jest jakiś tutaj dobry kebab?
Bardzo
Ktoś pisze, że Cukrowa chodzi nas i szuka.
Co szuka?
Cukrowa.
Czego szuka?
Nas.
Ona by tu przyjechała z, kurde, z Białołęki.
Ona na rowerze jest podobno.
A co to z Białołęki, daleko?
No kurwa, w chuj drogi.
Jak, jak ja z Ostrobramskiej, kurwa, na Księcia Janusza czternaście kilometrów pieszo potrafię przejść.
Księcia Janusza to jest Wola.
Bemowo, Bemowo.
Koniec Wola. No księcia Janusza to jest Wola.
To jest Bemowo już.
Bemowo?
Kakaowe oko Kruszka. Pozdrów Marcina.
Trzymano ten. A co ty masz? Okulary nosiłeś?
Tak, tak, no, no bo to jest ciepło, trzydzieści stopni.
No bo strasznie, strasznie to wygląda. W sensie takim, że później masz takie kółka białe i masz tu opalone.
Ej, piszą, żebyś zadzwonił do Anki, bo ona jest tu w okolicy gdzieś.
Wiesz, jak jest słońce i trzydzieści stopni, to co?
Nie ma tu do Anki, a zresztą mam jej numer, on dzwonię do niej, ona nie odbiera.
No ale ona nas szuka i dlatego tu piszą.
No niech szuka, szukajcie, a znajdziecie. Nie no, mistrzu, jak dzisiaj będziesz wieczorem się...
Ja cię nie szukałem.
Jak będziesz się dzisiaj odpie...
Ja cię nie szukałem, cię znalazłem, pamiętasz?
O... Co, co?
Dwa razy cię nie szukałem, dwa razy cię nie szukałem, cię znalazłem, pamiętasz?
Wkładam paluszka w kruszka. sześć dziewięć.
Ja ci zaraz włożę.
sześć dziewięć.
Widziałem to, właśnie proszę to usunąć.
Ja pierdolę.
Eee, mistrzu.
Radek! Rad, zobacz. <laughs> Kurwa.
Co to jest?
No ale widziałem, ale był na czacie.
Co to jest?
No to, to jest to konto.
A daj spokój. E, mistrzu, jak ty się dzisiaj odpalasz wieczorem albo późną nocą i chcesz się połączyć, to,
Ja się zawsze składam dwudziesta, dwudziesta trzecia.
to daj mi znać, albo napisz wcześniej, albo udostępnij i wtedy możemy się połączyć.
Ja nie udostępniam, bo kto chce przyjść, to przychodzi.
No to dobra, no to... A, bo ty siedzisz sam. I ty nie...
Nie, nie, nie siedzę sam, nie, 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 nie,
No bo słuchaj, z taką personą się łączyć jak ty, albo Doni Brasko, albo kto inny, to, to jest, wiesz, ciężko.
to co jest?
No ciężko, no bo
A co my lewi, najgorsi jesteśmy, tak?
nie gorsi, ani nie lepsi, ale no ja się trochę was boję, no.
A czego ty się nie boisz? Na ulicy jak się jakoś spotykasz, to się witasz.
Ale to jest co innego.
A, bo na ulicy są obcy ludzie ci krzywdę nie zrobię, tak? A na TikToku ci zrobię krzywdę.
<laughs>
Kurwa, proszę cię, proszę. Z
Dobra, możemy się na...
Siemano,
Arturem się łączyłem wczoraj.
Dobra, możemy
siemano Habibi.
Nie no, żartuję, co?
się połączyć, a ty, a ty uważasz takie coś jak trzy okienka albo cztery takie bitwy, czy nie?
Ale jest, u mnie jest gadka, u mnie musi być śmiesznie, więc może być cztery, może być trzy osoby. Z Arturem wczoraj się łączyliśmy w trójkę.
No bo ja z Matim trzymam tam z, z tym, z, z Kryskiem, z Andzią, wiesz, z takimi ludźmi, wiesz, tam i tam oni z nimi się łączę.
Z Krystianem, no wiem.
Jakby było puste okno, czy tam kogoś by nie było, to możemy wtedy...
A jak, jak, jak będzie pusto, to mnie zaprosicie. Pięknie, kurwa, proszę. Czekajcie, kurwa, znajdę w tej Warszawie, na kopie, kurwa.
Nie, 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 ale nie dałeś, ale nie dałeś mi, mistrzu, dokończyć. Ja piszę wcześniej do Matiego, jakie okna mają być i kto ma być na oknach.
No.
I ja wtedy wybieram, i bo Mati jest zależny ode mnie, bo Mati zawsze do mnie dzwoni i pisze, czy się łączę i czy dzisiaj będę i się połączę. A ja Matiemu mówię, słuchaj, dobra, ale na oknie ma być ta osoba, ta, ta, ta. Ja wtedy sobie zapraszam te osoby, które ja też chcę. Nie, że Mati ciągle tylko te, o te osoby, które on chce, ale ja też sobie mogę nieraz za-, zaprosić kogo ja chcę. Wtedy ja mówię Matiemu wcześniej, że ja chcę, żeby mistrzu był dzisiaj na oknach, żeby z mistrzem się połączyć i on mówi, dobra, nie ma sprawy. I już.
O, Ania jest w barze mlecznym Bambino.
Kurwa, gdzie masz barba Bambino przy, w centrum?
A gdzie?
Przy Hożej, tak? No, no to gdzie masz w centrum, a gdzie masz...
Ja bym się wcześniej bambino, nie?
No to dawaj na rowerach pojedziemy.
Ty dzisiaj otwarty jest?
Pojedziemy na rowerach, Marcin.
Do góry pojedziesz na rowerze.
No pojadę.
Ja nie pojadę do góry na rowerze.
To wniesiesz.
Dawaj, coś spalisz, kurwa.
Ona jest naprawdę w barze mlecznym?
Bambino.
A czym jest na rowerze?
Na rowerze.
Jest otwarty, sprawdziłem, jest otwarty.
Ale gdzie to masz? trzydzieści, dwadzieścia minut stąd.
Na rowerze?
Możemy podjechać tym.
piętnaście.
dziesięć minut macie.
Możemy podjechać y, tramwajem albo autobusem.
Ale gdzie ty masz, Kruszek, gdzie ty masz podwórkę tam na Chorzowie?
No, Belwederska do góry, jak jedziesz na...
No ale jaka to jest górka? Ale jaka to, to jedźcie przez pola, no to jedźcie przez pola mokotowskie, kurwa.
No, jest.
Ty, no ale i tak musimy pod górę wjechać przecież, kurwa, z dołu.
No, oczywiście, że tak.
Artur, Artur, to sobie wprowadzi rower.
Ale to jest Dolny Mokotów, a my musimy na górny wjechać.
Słuchaj, ja, ja jestem, Radek, ja jestem już w stanie się poświęcić i go, kurwa, mogę holować swoim rowerem.
Nie holować, tylko możemy pojechać tramwajem albo autobusem. A rower mogę odprowadzić pod blok.
O, Bajk powiedział, że też na rower by dołączył do nas.
Nie wypowiem się na ten temat, nie chcę.
Dobra, Kruszek, wieczorem się może zobaczymy.
Dobra, dobra, cześć, pa.
Miłego chłopaki, wpadam zaraz na live, na razie.
Pa.
Na razie, Radziu.
Artur, nie wprowadzaj ludzi, których wiesz, co mają do mnie i jak się zachowują.
Nie sprowadzam, tylko czytam, co piszą.
Nie sprowadzaj y, y, grup ludzi, których wiesz, co mam z nimi do czynienia i na pieńku i, i ja, i oni nam u mnie y, i ten.
Ale ja to nie wiem, dlaczego wy się z tym Maćkiem tak kłócicie? Wiecznie. Zgoda, kłótnia, zgoda, kłótnia. No ja nie wiem.
Nie ma zgody teraz już, długi czas, nie ma zgody. I nie będzie, bo ja już przestałem.
Ale była.
Nie, to już dawno. Miesiąc czasu już nie ma.
Anka czeka na Krusia. No kurwa, to co ja mam?
Jak ona czeka? A jak mnie oszukujesz, to nie wiem, co ci zaraz zrobię.
Zadzwoń, czy jest w barze Bambino.
Zawsze oszukują ludzie. A prosiłem ją, odezwij się, pójdziemy na zimne piwo i na obiad ją chciałem zaprosić. Nie, nie odpisała, nie zadzwoniła.
Zamawiajcie Ubera.
A zapłacisz? O, poczta. Ania, cześć. Kruszek z tej strony. Jesteś w Bambino w barze? Daj znać. Pozdrawiam.
No poczekaj, bo jeszcze ja się mogę z nią połączyć przecież, jak ona ma live'a.
Widzisz? Yy, ma yy, pocztę. To znaczy, że mnie zablokowała. Cię mogę dodzwonić. Albo nie, inaczej.
Ej, dobra, ja chciałem się z nią połączyć, ale ona nie przyjmuje, odrzuca ode mnie na TikToku.
No, a, my, a dziwi się, że jej donieśli. Mów w głosie i wszystko. Piszą ludzie. Ona wie, o co chodzi. Ty, ale ona ostatnio mówiła, że ona chciałaby do mnie wrócić. Że ona nadal coś do mnie czuje. Ja pierdolę.
A jest szansa?
Zawsze jakaś szansa jest.
A ty czujesz coś do niej jeszcze? Co?
Zawsze coś się czuje. O, widzisz? To samo, zastrzeżony. Pik i poczta. No to weź się do niej dodzwoń.
No to...
Nie dodzwonisz się.
No dobra, ale powiedz mi jedną rzecz, jest...
Zastrzegła mnie wszędzie.
Ale powiedz mi, jest szansa w ogóle, że moglibyście być ze sobą jeszcze?
Ale jak ma szansa, jak ja się do niej, do niej dodzwonić nie mogę ani napisać? Subskrypcję u niej wykupiłem, trzy wieloryby wysłałem, pięć galaktyk wysłałem. Jaka uradowana, kochany Krusio mój kochany. A jak Krusio nie wysyła, to nie kochany? To ona mnie kocha za gifty, czy za, za co? Za subskrypcję? To ja nie chcę takiej dziewczyny. Albo się kocha kogoś y, bez pieniędzy, albo się kogoś kocha y, z pieniędzmi.
No dobra, a to już Kargolcia jest tematem nieaktualnym?
Kargocia to jest przyjaciółka. Kargocia powiedziała otwarcie, głośno i wyraźnie, że nic z chleba z tego nie będzie.
Czyli masz chujową mąkę?
Co mam?
Chujową mąkę? No bo nie, no jak nie ma...
Tego, tego nie powiedziałem.
Jak... No okej.
O mące. Tak się patrzysz. Znasz?
Nie.
Ty, a on się dziwił, że ja tu mieszkam sześć lat.
Kto?
Łysy, czy tam, jak on ma?
No, no.
On się dziwił, że ja tu tyle lat mieszkam.
A ja ty mówię, że ty się boisz...
Bo pierwszy raz go spotkałem.
Ty mówisz, że się boisz czasami z domu wychodzić.
Czasami mam lęki, tak.
Czemu?
Bo to w głowie siedzi. Ostatnio trzy dni siedziałem bez przerwy i nie wychodziłem.
Ty dobrze mi ten spacer zrobił. Bo tak mnie głowa bolała. A, bo ja siedziałem do piątej rano. I leków nie wziąłem na, wiesz na co?
No.
Na spanie i na nerwy od lekarz. E, I spałem nierówno. Poduszkę miałem wyżej głowy. Wiesz, o co chodzi? Artur, ja nie będę tak całe dnie siedzieć.
Ja wiem. No dobrze. Ty weź twój telefon na chwilę, weź na yy, TikToka, ja ci tylko coś powiem.
Musimy coś robić. Znaczy.
Coś zobaczymy.
No jakiego TikToka?
Weź po prostu.
No i mama nie przyjedzie.
Poczekajcie sekundę, ja na chwilę się tylko wyciszę.
A jakiego TikToka?
No, no. Dobra, już jesteśmy. Dziękuję za serducha.
Żart. Przecież było dwa dni temu.
No już, no nie ma. No. Idziemy, Krusiu. I, ej, słuchajcie, kochani, my idziemy się z Marcinem przejść, żeby sobie pogadać chwilę i, i wrócimy.
A to ty się rozłączasz?
I wróci, no. I wrócimy.
A ile masz baterii?
czterdzieści procent, akurat podładuję. I akurat, słuchajcie, kochani, wrócimy do was za plus minus dwadzieścia minut, piętnasta trzydzieści, kochani. Uciekamy teraz, za dwadzieścia minut wracamy.
Co, idziemy do mnie? To zostawię.